Raz, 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 jest nieźle. No, powoli zaczyna działać to moje prowizoryczne studio nagrań. A muszę przyznać, że niewiele brakowało, aby mi żyłka w głowie pękła przy próbie opanowania tak zwanego interfejsu użytkownika w programie do nagrywania i edycji dźwięku. No po prostu skończony matoł to projektował. Żadnej w tym logiki nie ma. Że to powinno być proste jak obsługa pralki Frania, nie? No cóż, to należałoby się przywitać. Najchętniej powiedziałbym dzień dobry albo dobry wieczór, ale specyfika tego medium jest taka, że tutaj niestety muszę powiedzieć witam, a nie cierpię tego korporacyjnego witam. Nie, nie lubię. Zapraszam do wysłuchania pierwszego odcinka, w którym opowiem trochę o sobie, wyjaśnię kilka kwestii, takich na przykład jak ta, dlaczego w oknie wideo będzie wyświetlać się głównie plansza, czasem jakaś fotka, a nie będzie tam widać na przykład mojej buzi. Powiem też, jakich tematów należy się spodziewać na tym blogu, tak bardzo z grubsza. Myślę, że jak to się mówi, wszystko wyjdzie w praniu. Może się szybko zniechęcę i przestanę tworzyć tego bloga. Zobaczymy, zobaczymy. Dlaczego audioblog upierdliwego Zgreda? Otóż przypominam sobie swoje dzieciństwo, zabawy z dzieciakami na podwórku przed domem dziadków. Właśnie tam przed tym domem w cieniu wierzb płaczących na ławkach siedziała taka banda zgredów starych z lagami i tylko czekała, żeby do czegoś się przypieprzyć. Nic im nie pasowało, bez przerwy czepiali się, że a to, że ktoś za głośno wrzeszczy, a to, że piach z piaskownicy rozsypuje, że kopie piłkę. Ja pamiętam, jak zaczynaliśmy tylko grę w piłkę, zaraz baba się zjawiała na balkonie i groziła, że wrzątkiem nas będzie polewać, bo ona sobie nie życzy tutaj, żebyśmy grali pod jej balkonem. No i co? Minęło 30 lat i dzisiaj łapię się na tym, że ja używam określenia współczesna młodzież, że jak obserwuję dzieciaki, to żyłka mi się napina tak, że mało nie pęknie i mam ochotę przywalić. <laughs> Przy czym tak naprawdę do szału doprowadza mnie cała masa rzeczy. No, żeby nie było, że to tylko gówniarzeria. No chociaż to, że współczesna technologia, media elektroniczne, że to wszystko takie durnowate jest, to w końcu wynika z tego, że jest to skrojone pod cielęcinę, nie?
Zdaję sobie sprawę, że w tym momencie pokazałem, że mam w nosie zasady marketingu, bo wygląda na to, że nie szanuję swoich potencjalnych słuchaczy. Wiadomo, że to głównie młodzi ludzie. Ale przyznam się, że główny zamysł jest taki, żeby mieć możliwość spuszczenia nadmiaru jadu. Nadmiar jadu spuścić i przesunąć na osi czasu ten moment, kiedy przyjdzie na mnie zawał czy pęknięcie żyłki. Od co? Miałem powiedzieć, jaka będzie tematyka tego bloga, no i tak można odnieść wrażenie, że głównie tu będę się pastwił nad młodymi ludźmi, a to nie do końca tak ma być. Rzeczy, które powodują pojawienie się jadu na moich kłach, jest cała masa i nie wiem, które tematy tak naprawdę warto dotykać, na przykład polityka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno coś na temat technologii, czasami durnowatej. Sobie tak pogadam, ponarzekam. Coś może o muzyce. W ogóle to ja lubię sobie poobgadywać ludzi i pewnie wezmę paru moich znajomych na tapetę, to będzie bardzo przyjemne dla mnie. Co jeszcze zobaczymy? Coś o sobie. Cóż, mieszkam w dużym mieście, w tym co to budują już drugą linię metra. Wiem, że nas nie lubią, warszawiaków. No ale co wali mnie to? To nie jest mój problem. To jest dla mnie no, wielką oczywiście zaletą życia w dużym mieście jest na przykład to, że mogę bezkarnie darować sobie mazanie kredą po drzwiach. Wiadomo, o co chodzi? Pewnie wiadomo. Tematów związanych z kościołem pewnie nie będę za często brał na tapetę. Powiem tylko, że jestem umiarkowanym antyklerykałem, a nie chce mi się, nie chce. Jak każdy normalny człowiek serce mam po lewej stronie. <laughs> No, miało nie być o polityce, ale mam alergię na panów w koszulach brunatnych albo w tych czarnych, co wcześniej były czerwone. Co, że nie wprost mówię, no trochę się jeszcze cykam, powiem szczerze. Ale dobra, wracając do tego serca, co to po lewej stronie niby każdy człowiek normalny je ma, to zrobiono takie ciekawe badania. Przeprowadzono je w Anglii wśród osób zdrowych oraz takich, które mają jakieś dolegliwości. I co się okazuje? 46 ponad procent osób nie ma pojęcia, z której strony jest lokalizowane serce, albo gdzie są płuca, czy nerki. Okazuje się, że dopiero w momencie, kiedy zaczynają chorować na i któryś z tych organów jakoś no, zaczyna im dopiekać, to zaczynają się orientować, gdzie takie coś gdzie ów organ jest zlokalizowany. No to żeby nie było, że jestem takim głąbem skończonym, no to powiem, że wiem doskonale, gdzie serce jest. Otóż jest zlokalizowane po środku, być może, znaczy nie być może, ale u niektórych osób z lekkim przesunięciem w kierunku lewym. O. A wracając do mnie, no to nie będę na razie więcej o sobie opowiadał. Nie pokażę swojej buzi na ekranie, bo tak, bo nie chcę i już. I w ogóle to już kończę powoli ten odcinek. Powiem tylko jeszcze o takim moim postanowieniu noworocznym. Otóż ja dość mocno przeklinam często, a chciałbym z tym skończyć, a na pewno nie chciałbym używać słów wulgarnych na blogu i będę się tego mocno trzymał. A taką trochę inspiracją do tego stał się dla mnie list rozpowszechniony w pierwszą niedzielę Adwentu. Zacznijmy od usunięcia z naszego języka przekleństw i wyzwisk, słów raniących i poniżających, zachowań wprowadzających niepokój i dzielących ludzi. Zakazane słowa to no oczywiście te wszystkie na C, na K, ale również idź do diabła, niech to czort weźmie, obyś zdechł, oby cię pokręciło, kurde, na rany Boga. Natomiast wyrażenia dozwolone to kurka wodna, o kurczę, o kurna Olek, motyla noga, do jasnego pierona. Niech to dunder świśnie, albo do jasnych kominów. No nie wiem, to ostatnie powiedzenie to tak mnie się akurat nie najlepiej kojarzy. Motyla noga. <laughs>